Cześć, dzisiaj parę słów o współczynniku powierzchni wspólnych, czyli tak zwanym add-on factor z angielska. Natomiast znowu add-on jest to używane w slangu zawodowym nieruchomościowców komercyjnych. Jest to weszło tu już do języka polskiego, także spotkacie się to często również, że ktoś po prostu w mowie, mówiąc po polsku, używa sformułowania add-on i jest to nic innego jak wartość procentowa dodana do powierzchni najmu netto. Dodajemy współczynnik powierzchni wspólnej, który i mamy powierzchnię najmu brutto. <clears throat> Czym jest w ogóle ten współczynnik powierzchni wspólnej? Biurowiec, jak wiecie, zapewne ma, ma różne części wspólne, zaczynając od recepcji, poprzez korytarze, windy i tak dalej. Ta cała powierzchnia, która nie jest, nie zalicza się bezpo-, nie jest wynajęta bezpośrednio przez któregoś z najemców, jest powierzchnią wspólną. I teraz tak, żeby obliczyć ten współczynnik na piechotę, to trzeba by wziąć jakby powierzchnię całkowitą biurowca, powierzchnię wynajmowalną biurowca, czyli to, co naprawdę wynajmują najemcy, odjąć jedno od drugiego i zostaje nam powierzchnia wspólna. I żeby obliczyć ten współczynnik, należałoby podzielić jedno przez drugie i będziemy mieli współczynnik. Oczywiście tego tak się w praktyce nie robi, ponieważ te współczynniki tak robione, liczone dosłownie, one by wynosiły, w zależności oczywiście od projektu biurowego, ale one często byłyby bardzo wysokie. Spotkałem się naprawdę z biurowcami, gdzie ten współczynnik w ten sposób liczony wynosiłby nawet trzydzieści parę procent, często dwadzieścia procent. <clears throat> Jest to wartość nie do przyjęcia. Standardem rynkowym, taką średnią powiedzmy na rozwiniętych rynkach jest, jest to około pięć procent. Tak? Co robią landlordzi, właściciele nieruchomości? Oni po prostu dostosowują ten współczynnik powierzchni wspólnych właśnie do, do, do średniej rynkowej, żeby od niej zbytnio odbiegać, więc jest on sztucznie jakby podawany w większości wypadków. To znaczy jest to sztuczna, marketingowa, że tak powiem, wartość, która musiała, żeby, żeby się to dobrze, dobrze wyglądało w ofertach najmu. Czyli podaje się współczynnik na przykład pięć procent, jeśli jest taka średnia. Jeśli ten współczynnik, jeżeli, jeśli to jest za mało, to czasami to jest siedem, osiem, dziewięć, ale naprawdę już dawno się nie spotkałem z czymś, co wywyższałoby dziesięć procent, tak? Bywają takie oferty, ale już naprawdę, już naprawdę rzadko. Jeszcze, jeszcze parę lat temu były spotykane, teraz tego się praktycznie nie spotyka. Ona jest kalkulowana jako pięć, może sześć, może siedem procent, osiem, ale, ale nigdy nie, i, i nigdy nie więcej. Potem jest kalkulowany odpowiednio czynsz, tak? Excel, wszystko sprowadza się do Excela i do tabelek w Excelu. I jeśli ta powierzchnia tak naprawdę wynosi dwadzieścia pięć procent, a landlord podaje w ofercie, że wynosi tylko pięć procent, no to te dwadzieścia procent jakby dodatkowe musi gdzieś zostać ukryte i ono gdzieś jest niejako gdzieś wliczone w czynsz, na przykład podwyższoną stawkę czynszu. Nie bójcie się, nic nie zginie, tak?